Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj gościmy u pani Kasi Książek, czyli w hodowli Lordsett, w hodowli tych pięknych Springer Spanieli. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Kasiu, pani przygoda z psami, z hodowlą zaczęła się bardzo młodo i nie zaczęła się wcale od Springer Spanieli, była wcześniej inna rasa.
Tak, no blisko już prawie 20 lat temu właśnie pierwszym psiakiem rasowym, który do nas trafił, z myślą taką wystawową był seter angielski.
I później przyszedł ten Springer jako takie dopełnienie do setera, ale jednak wygrał Springer.
Tak. Tak. Przyszedł właśnie Springer, jako miał być towarzysz właśnie setera angielskiego, który będzie dotrzymywał kroku i zwinności, szybkości, jak i również aktywności fizycznej. Padło na dokładnie rasę Springer Spaniel, która okazała się strzałem w dziesiątkę. No i zdecydowanie właśnie te piękności u nas zostały przez te 20 lat i goszczą właśnie w naszym domu one.
I nie poszła pani na łatwiznę. Najpierw były dwie suczki, tak?
Tak, najpierw były dwie suczki.
I one były z Polski,
Tak, one były z polskiej hodowli.
ale później pani próbowała jednak troszkę dalej poszukać. <laughs>
Tak. Pierwszym zakupionym właśnie naszym pieskiem, takim już z typowo myślami wystawowymi i z gdzieś tam ambicjami takimi wyższymi trochę, był piesek ze Szwecji. Piesek ze Szwecji, którego bardzo długo szukaliśmy, był taki wymarzony, wyszukany. No niestety nie powiodło się i ten piesek w wieku 12 miesięcy okazało się, że jego stawy nie nadają się do tego, żeby był psem hodowlanym. Była rozpacz w domu, płacz, lament, bo to taki wyczekany, wymarzony.
Tak, i dużo oszczędności, też dużo wysiłku kosztował ten piesek.
Tak, dużo wysiłku, oszczędności, no to było właśnie 16 lat temu, więc te 16 lat temu naprawdę był to wysiłek finansowy również, nie tylko gdzieś tam wyszukanie, ale również finansowy wysiłek, więc gdzieś tam marzenia wydawało się, że utonęły trochę. I w tym momencie hodowczyni zaproponowała nam drugiego psiaka, którego akurat u siebie miała. Wcale nie był to taki już wtedy wybrany piesek, najładniejszy z miotu, pierwszy wybór i tak dalej, tylko był to piesek, który miał 6 miesięcy wówczas.
I po prostu dostałam taką propozycję, że to ten piesek może być w zamian za tamtego. Długo się nie zastanawialiśmy, bo nasze gdzieś tam marzenia tak uległy w gruzach i byliśmy tak zrozpaczeni, że bardzo szybko podjęliśmy decyzję, że dobrze, bierzemy tego drugiego pieska. I tym drugim pieskiem był mój Zenek. Rodowodowe imię to było Limur Simply Island. Na dzień dzisiejszy jest to legenda, bez dwóch zdań, legenda.
Strzał w dziesiątkę.
Tak, tak, strzał w dziesiątkę, pies mojego życia. Myślę, że drugiego nigdy nie będę miała takiego. Był to piesek, który osiągnął trzykrotne zwycięstwo świata, stanął również na wystawie światowej na grupie na pierwszej lokacie, na drugiej wystawie stanął na lokacie drugiej. Wspaniały reproduktor, dał bardzo dużą liczbę wspaniałego potomstwa, cieszącego się doskonałym zdrowiem, sukcesami wystawowymi.
Pani jest właściwie autorytetem, jeżeli chodzi o Springer Spaniele.
Można tak powiedzieć.
Tutaj każdy hodowca właściwie Springer Spanieli kojarzy Lordsett. Na pewno o niej słyszał, jak nie starał się zakupić szczeniaka. Czy łatwo jest zakupić szczeniaka u pani?
W naszej hodowli hodowlanego niestety nie jest łatwo z wielu względów. Po pierwsze, często te najlepsze psiaki zostają u nas bądź u naszych przyjaciół w kraju czy za granicą. I to na tym ta hodowla polega, że selekcjonujemy.
Tutaj jest duża wymiana z zagranicznymi hodowlami.
Tak. Tak, bywa wymiana, bywa też takie partnerstwo hodowlane między zagranicznymi wystawami. Jeżeli chodzi o szczenięta tak zwane do kochania, na kolanko bądź do psich sportów, to oczywiście jest taka możliwość w naszej hodowli zakupienia takiego malucha.
Albo już od jakiegoś czasu już są mopsy.
Tak, mopsy. Mopsy są tak od kilku lat, będzie około 6 lat, kiedy są mopsy z nami. Zdecydowanie fanaberia mojego męża, <laughs> dlatego się pojawił mopsik. Ale pokochaliśmy te małe stworzonka, które są wyjątkowo pocieszne, bardzo bezproblemowe, jeżeli chodzi o charakter, niekonfliktowe. Zawsze się śmiejemy z mężem i jeszcze z moją bliską przyjaciółką, że jest to takie prozaki. Na zły dzień, na złą niepogodę, na trudy życia codziennego zdecydowanie uśmiechnięty 24 godziny na dobę mopsik z pozytywną energią wprowadza na pewno dużo pozytywnych wibracji w życie.
I w tym momencie hodowla już ma taką renomę, że spokojnie pani może poświęcić się całkowicie psom.
Tak, tak. Na dzień dzisiejszy po tylu tych latach myślę, że jestem w stanie się poświęcić tylko psom i że tak powiem, skupić swoje działania w tym kierunku.
I jak wygląda taki dzień właśnie z tyloma
Och, taki dzień jest bardzo, bardzo długi.
psami?
Sami.
Zaczyna się wcześniej, a kończy się późno. Zawsze, jeżeli są szczenięta, prawda, w domu, to zaczyna się oczywiście od wypuszczenia na siusiu maluchów, bądź posprzątania ich kojca, ich miejsca, w którym aktualnie przebywają. Nakarmienie oczywiście też maluchów, natomiast przed karmieniem jest cały proces przygotowania tego jedzenia. <laughs> No i to przygotowanie tego jedzenia jest naprawdę pracochłonne.
No tak, bo musimy wyjaśnić, że tutaj nie idziemy na łatwiznę.
Nie, nie idziemy na łatwiznę.
Jest barf.
Jest barf, 100-procentowy barf, taki jak zasady barfa przekazały, jest odpowiednia ilość zarówno suplementów, jak i odpowiednia ilość podrobów, kości, mięsa, różne rodzaje mięsa, no cały złożony proces, który się wiąże z barfem. Mąż przygotowuje, wstaje rano i pierwsze co w kuchni widzę, to jest mięsko, więc zawsze dzień dobry mięsko i wtedy <laughs> zaczyna się cały proces i zaczynamy przygotowywać, czyli to, co trzeba dla maluchów zmielić, to, co w kawałkach dostają duże psy, dodawanie suplementów każdemu w miskę. No, w momencie, kiedy są szczenięta, z ręką na sercu przygotowanie takiego posiłku to jest około 2 do 2,5 godziny. Więc zaczyna się jedzonko, maluchy pierwsze jedzą, wiadomo, później jedzą mopsy, bo mopsy są bardzo niecierpliwe i jak przychodzi godzina, jest 9:30, to krzyczą Kaśka.
One są żarłoczne chyba.
Są żarłoczne, ale przede wszystkim są pamiętliwe. One są takie <laughs> bardzo pamiętliwe i przychodzi godzina i jest Kaśka jeść, koniec, jeść, my chcemy jeść, jest już 9:30, absolutnie nie ma zmiłuj się. Więc niestety karmienie mopsów nie da rady przełożyć, więc mopsiki jedzą, a na końcu jedzą dorosłe springery, bo mają największą cierpliwość w tym czekaniu na jedzenie. Więc kiedy już wszyscy są nakarmieni, no to wtedy jest chwila na herbatę i śniadanko małe dla mnie, bo też jednak czasami zdarza mi się.
No czasem trzeba coś zjeść.
<laughs> Czasem trzeba coś zjeść. Szybkie śniadanko, herbata, no i zaczyna się sesja spacerowa, od której zaczynam, jeżeli są szczenięta Springera, akurat teraz są, więc najpierw maluchy Springery idą na spacer. Tak jak widzimy, jest miejsce, gdzie spacerować.
Właśnie to jeziorko pomaga troszeczkę, tutaj taka duża przestrzeń.
Pomaga, pomaga, pomaga. Tutaj pani tak, widziała, jak blisko jest od mojej furtki, więc faktycznie te okoliczności przyrody są wyjątkowo sprzyjające. Więc otwieram furtkę i idę na jezioro właśnie najpierw z maluchami. Kolejno idą springery, które uwielbiają pływać, uwielbiają skoki do wody, pływaniem za pulerami. No i bawimy się w te wodne zabawy dość długo. No i kiedy wracamy, no to ostatnie idą mopsy. <laughs> To ostatnie idą mopsy i mopsiki mają ten spacer przy takiej pogodzie jak teraz jest to zdecydowanie krótszy, bo one jednak trochę gorzej znoszą te wysokie temperatury, więc ten spacer jest krótszy w przypadku mopsów.
Później no, kolejne karmienie, zaczyna się kolejne karmienie kolejnych maluchów, bo maluchy 3 razy dziennie, więc te pół dnia spokojnie mija na spacery, karmienia, więc karmienie kolejnych maluchów. Później znowu jest jakiś trening, bo staram się prawie że codziennie, żeby psy miały trening, czyli jest to albo jazda na rowerze z psami, albo ćwiczymy do wystaw postawa czy bieganie, jakiś ten trening. Czasami jest również trening taki umysłowy, jakieś małe zabawy właśnie nosework.
I suplementacja, czyli typowo pod barf, tutaj dajemy
Zdecydowanie tak, pełna suplementacja typowo barfowa. Takim codziennym must have to są drożdże, algi i oleje. Do tej pory używałam bardzo długo oleju z łososia, ale pojawiły się teraz nowe oleje, które uwielbiam. Muszę powiedzieć, że szczególnie ten właśnie, tak, omega i psy bardzo lubią.
ten omega 3. Ja też go używam, także
Psy bardzo lubią ten olej, nawet koty, nawet ten wybredny synek <laughs> też je ten olej. Jest bardziej trochę wydajny, więc przy większej ilości psów trochę dłużej mi starcza butelka, co nie ukrywajmy, jest również nie bez znaczenia. Ale lubię bardzo też olej z kryla. I powiem, że taką ciekawą rzecz, może trochę śmieszną, ale ten olej z kryla pomaga mi wiedzieć, że wszystko dobrze wymieszałam, <laughs> bo on jest taki pomarańczowy mocno, tak?
tak, jak się nie wymiesza.
I więc jak ja nasypię tych wszystkich suplementów do tego mięsa i sobie doleję tego oleju, to przynajmniej widzę, że jak wszystko się zrobiło pomarańczowe, to znaczy, że dobrze wymieszałam, więc no i oczywiście olej z wątroby dorsza jest głównie szczeniakom dodawany.
Czyli nie przechodzimy na łatwiznę, na karmę.
Zdecydowanie nie przechodzimy na łatwiznę, z bólem serca mówię to, bo naprawdę czasami mam dość tego szykowania, ale kiedy widzę efekt, to chcę zostać przy tym.
No ale potem się poznaje dobrą hodowlę, że jest to poświęcenie.
Jest to poświęcenie.
I dlatego chciałam tutaj zaznaczyć, że pani Kasia jest oficjalną ambasadorką firmy Pokusa for Health.
Z przyjemnością. <laughs> Z przyjemnością, bo naprawdę uwielbiam produkty, używam ich od bardzo dawna i lubię rekomendować to, co jest sprawdzone i co naprawdę przynosi efekt w hodowli.
I my bardzo lubimy mieć panią w naszym teamie.
<laughs> Świetnie.
Tak, to dziękuję ślicznie za rozmowę. Bardzo fajnie było tu gościć i zobaczyć w ogóle tą scenerię, to jeziorko, bo <laughs> naprawdę no jest tu niesamowita magia.
<laughs> Cieszę się bardzo, że się Państwu podobało.